Nowy zabieg przeprowadza się metodą tak zwanej małoinwazyjnej endoskopii. W okolicy uszkodzonego dysku wprowadza się mikroendoskop o przekroju trzech milimetrów. Jest zakończony źródłem światła i kamerą H D. Mikroskopijnej wielkości narzędzia usuwają precyzyjnie przepuklinę bez usunięcia dysku.
Zabieg w sumie trwał gazik około dwudziestu do trzydziestu minut. Za chwilkę pacjentka będzie wybudzona.
A ja już się czuję świetnie.
Po takim zabiegu rehabilitacja jest dużo prostsza.
Tutaj nie ma ingerencji w tak dużej w struktury mięśniowe. Ta stabilizacja odcinka szyjnego jest znacznie łatwiejsza do przywrócenia i w zasadzie odbywa się bardzo szybko.
Lekarze są przekonani, że wkrótce stanie się to powszechnie obowiązującą metodą leczenia.
Najczęściej, jeżeli wszystko idzie dobrze, bo nie ma w medycynie, a zwłaszcza w chirurgii, stuprocentowo pewnej metody, najczęściej te dolegliwości znacznie się zmniejszają, a w dużej części pacjentów ustępują całkowicie.
Takie zabiegi, które są tańsze niż tradycyjne operacje, bo nie wymagają wstawienia implantów, finansuje Narodowy Fundusz Zdrowia. Klinika w Jeleniej Górze chce ich robić co najmniej kilkadziesiąt rocznie.
Also Ziel ist es, dass
Chcielibyśmy, by ośrodek w Jeleniej Górze należał do wyspecjalizowanych w technikach endoskopii szyjnej, a takich ośrodków na świecie jest wciąż niewiele.